Cześć! W dzisiejszym odcinku nie zobaczycie Poloneza. Gwiazdą tego odcinka będzie królowa polskich szos Syrena sto pięć. Powiem kilka słów, ponieważ mam przed sobą pierwszy numer tego modelu. Model wykonany jest oczywiście w skali jeden do ośmiu firmy Eaglemoss. Klasyk polskiej motoryzacji dwudziestego wieku. Dane szczegółowe. Syrena po ukończeniu składana, składania ma mieć pięćdziesiąt i pół centymetrów długości, osiemnaście i pół centymetrów wysokości, piętnaście i sześć dziesiątych centymetra szerokości i przybliżoną wagę siedem i pół kilo. Dodatkowo realistyczne odwzorowanie silnika, działający układ kierowniczy i zawieszenia, włączanie przednich i tylnych świateł oraz włączanie świateł wewnętrznych pojazdu, możliwość otwierania okien, drzwi, maski oraz bagażnika. Z każdym numerem otrzymamy bogato ilustrowane artykuły na temat syreny, instrukcję montażu oraz kilka części. W pierwszym numerze otrzymujemy maskę, dwa śrubokręty, emblemat syreny, zawiasy, podpory maski oraz wzmocnienia. Model oczywiście ma być wykonany ze stali, poza tym producent zapewnia, że model ma szczegółowo odwzorowany silnik, otwierane okna, podświetlaną deskę rozdzielczą, otwieraną maskę samochodu, światła wewnętrzne, działanie układu kierowniczego, działanie świateł, przednie i tylne siedzenia przechylane w taki sposób, jak miało to miejsce w prawdziwej syrenie. Koszty. Kolekcja liczy około stu dwudziestu numerów, więc jeżeli będziemy wybierać opcję kupna zwykłej prenumeraty, koszty wyglądają w ten sposób. Pierwszy numer cztery dziewięćdziesiąt, drugi numer dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, trzeci i kolejny trzydzieści dziewięćdziesiąt dziewięć. A więc w tej opcji całkowity koszt wyniesie trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt jeden złotych i siedemdziesiąt jeden groszy. Oferta prenumeraty premium wygląda następująco. Numer pierwszy cztery dziewięćdziesiąt, numer drugi dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, trzeci i kolejny trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Całkowity koszt cztery tysiące sto pięćdziesiąt trzy złote siedemdziesiąt jeden groszy. Model możemy składać od jedenastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Numer drugi ukaże się dwudziestego piątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku, a każdy kolejny co tydzień we wtorek.
Prezenty. Wraz z drugą przesyłką otrzymasz matę montażową, z czwartą kubek, w szóstej zestaw narzędzi, w ósmej stylowy notatnik. Dodatkowo prenumeratorzy premium otrzymają wraz z ostatnią przesyłką z numerami sto szesnaście, od sto szesnastego do stu dwudziestego witrynę ekspozycyjną.
Jeżeli chciałbyś, abym relacjonował budowę modelu Syrenki, zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Jeżeli będzie duże zainteresowanie, postaram się wdrożyć na kanał również odcinki z Syrenki. Na, na dzień dzisiejszy to już wszystko. Za-, zachęcam do zapoznania się też z odcinkami z Poloneza tysiąc pięćset modelu De Agostini w skali jeden do ośmiu. Na razie, cześć.